Siemanko, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Brot z kanału Reaguje na i dzisiaj zareagujemy sobie na zwiastun Arka dwa. Tak jest, słuchajcie, nie, nie, nie tak dawno świat obiegła informacja, że będziemy mieli Ark dwa, więc zaczynamy! Gierka jedynka cieszyła się ogromną popularnością, dwójka myślę, że również. Sprawdźmy sobie ten zwiastun tutaj.
It's time to go.
Vin Diesel? O kurde finel, serio? Wow, nie wiedziałem, że twórcy aż takie mają znajomości albo many many. Jasny gwint, ej, to się zapowiada naprawdę super. Wow. Vin Diesel tutaj gra główną rolę. O, cóż to za stwory? Ja w Arka nie grałem, słuchajcie, więc możecie mi powiedzieć, co to za stworki. Kurka wodna. Co tu się dzieje? O fu, ale paskudy. Dawaj Diesel, będziesz tutaj ostro jechał pewnie z tą włócznią, dzidą. Ale tylko on jest tak umięśniony w ogóle, patrzcie na tych ludzików. <laughs> Fajnie to wygląda, naprawdę. Kurka. Oczywiście link do, do źródła macie w opisie, tam jest ten cały trailer, zwiastun. O panie. Cyk go pięknie. Koronę ściągnął. O, ale toporek. Oho, chyba jakiś dinozaur leci, co? Tak mi się wydaje. O panie! O kurka. No to siema ziomeczki, czas na śniadanko. O kurka wodna. Jezu, jaki trailer. Ej, to jest jak w filmie. Upoluje tego dinozaura? No bez taka dzida? Między oczy, co? A oni chcą porwać to dziecko. Ciekawe, kim on to jest, ta dziewczynka. Kurka wodna, jakie emocje tutaj. Jak na grzybach. Dostał tą dzidą? Tak ma. Ten też ucieka przed tym.
<laughs> O panie! O kurka, ale ich zasypało. I on właśnie, on jakieś specjalne... A nie, to oni też. Zobaczcie. Kurka, jaka technologia. Dinozaury. Można jeździć na dinozaurach. A, to jest pozostałość po Ark jeden? Tak mi się wydaje. Czyli widzicie, ciekawe, czy w tej grze będzie Vin, można będzie Vin Dieslem sterować, tak jak na przykład w e, Death Strange, Death Strange, czy jakieś inne, także, czy nawet w tym Cyberpunku są gwiazdy kina.
Lights out, old friend.
Wow! Ale świat majestatyczny. Wow! Wow, powiem wam, wow, mega, sztos. Sztos, nie mogę się doczekać. Jeżeli macie jakieś więcej informacji, kiedy ta gra wychodzi, to kurde, na pewno w nią pogram. Słuchajcie, to było mega. Naprawdę ten zwiastun jest mistrzostwo świata. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia.